To magiczna chwila Lwiej Straży w Disney Junior. Jasiri znalazła się na terytorium Janji i jest w wielkich kłopotach.
Dżandża!
Proszę, proszę, ależ to nasza Jasiri. Mówiłem, że masz się trzymać od nas z daleka.
Tylko tędy przechodziłam. Przesuń się! A może sama mam cię przesunąć?
<laughs> Jesteś pewna siebie jak na samotną, bezradną hienę.
Dobra, pójdę inną drogą. Hej! Doszliście do wniosku, że we trójkę nie macie ze mną żadnych szans?
Chodźcie, chłopcy. Czas przypomnieć Jasiri, co się dzieje z hienami, które zapuszczają się w ten rejon złej ziemi.
I to ma być ta twoja słynna banda?
Jasiri?
Ja pierwszy! <laughs> Kto teraz?
Dosyć tych wygłupów. Kion?
Co ty tutaj robisz?
Pomagam ci.
Jak bardzo chcesz, ale ja mam wszystko pod kontrolą.
Tak, właśnie widzę.
Kion, za tobą!
Jesteś bardzo szybka.
Dzięki. Ty też dajesz radę. Jak ta lwa.
O, o, jesteśmy otoczeni.
Mam was!
Jasiri, stań za mną. Szybko!
Co? Czemu?
Zaufaj mi.
Normalnie nie wierzę, że ufam lwu.
Nie wiem, co cię tu sprowadza i dlaczego pomagasz hienie, ale to ostatnia rzecz, jaką zrobisz w życiu. <laughs> Braci chłopcy! Mam was!
Sucha sama! Kion ma kłopoty!
A, nie cierpię tego ryku. Chłopcy, idziemy!
<laughs> Patrz, jak wieją! Normalnie w życiu się tak nie uśmiałam. <laughs> No dobra, co to było? Jeśli chodzi o ten ryk, to wcale nie jesteśmy podobni.
Widziałem cię już w akcji. Nie potrzebujesz ryku.
Wiesz co, nie spodziewałam się, że lew może pomóc hienie.
Nie wszystkie lwy są takie same.
Kion nigdy nie sądził, że pomoże hienie, ale czasem nawet wrogowie mogą stać się przyjaciółmi. Wypatruj kolejnej magicznej chwili i oglądaj Lwią Straż w Disney Junior.